Tak wygląda grób Nikodema Mareckiego 3 dni po pogrzebie. Morze białych kwiatów, setki zniczy i wieńców wypełniają miejsce spoczynku 11-letniego chłopca, którego życie przerwał tragiczny wypadek drogowy w Szczepanowicach. Każdy wieniec, każda kartka i świeca to wyraz żalu i pamięci ludzi, którzy znali Nikodema lub śledzili jego krótką, ale już znaczącą karierę. Wśród kwiatów szczególnie wzrusza wieniec od szkolnego kolegi. Na wstążce widnieje napis: Nikodem, będziesz zawsze w moim sercu. Twój uśmiech zostanie z nami na zawsze. To symboliczne pożegnanie przyjaciela, który chciał w prosty, dziecięcy sposób wyrazić swoją miłość i przywiązanie. Ta krótka, pełna ciepła wiadomość mówi więcej niż tysiące słów. Pokazuje, jak wielką pustkę pozostawił po sobie młody aktor. Nikodem Marecki był młodym aktorem, który w tak krótkim czasie zdążył zdobyć serca widzów i bliskich. Jego role w filmach takich jak Biała Odwaga, Zołza oraz w serialu Szpital Świętej Anny pokazały jego talent i ogromną wrażliwość. Chociaż miał zaledwie 11 lat, pozostawił po sobie dorobek artystyczny, który będzie żył w pamięci wielu osób. Do tragicznego wypadku doszło 27 listopada w Szczepanowicach. Chłopiec prawdopodobnie wybiegł zza autobusu wprost pod nadjeżdżający samochód ciężarowy. Na miejscu interweniował helikopter LPR, który przewiózł go do Uniwersyteckiego Szpitala Dziecięcego w Krakowie. Mimo natychmiastowej pomocy i wysiłków lekarzy, życia Nikodema nie udało się uratować. Podczas pogrzebu ksiądz wspominał ostatnie słowa chłopca: Matko Boska. Wszyscy próbowali go ratować, wszyscy wierzyli, że zostanie przy życiu, a on się oddał Matce Boskiej. Mówił duchowny, podkreślając niezwykłą, spokojną siłę, z jaką Nikodem pożegnał świat. Prokuratura podała, że kierowca samochodu był trzeźwy i nie przekroczył dozwolonej prędkości. Przyczyną śmierci chłopca było masywne pęknięcie lewego płata wątroby. Ten dramat wstrząsnął całym regionem. Na miejscu pogrzebu widać było morze ludzi, sąsiadów, znajomych z planu filmowego, kolegów ze szkoły i mieszkańców Niedźwiedzia. Wszyscy przychodzili, by oddać hołd chłopcu, położyć kwiaty, zapalić znicze i pomodlić się. Atmosfera była pełna ciszy, ale też wspólnego bólu i wzruszenia. Patrząc na grób Nikodema, trudno nie zatrzymać się na chwilę refleksji nad kruchością życia i nad tym, jak szybko może zostać ono przerwane. To także przypomnienie o tym, jak ważne jest bezpieczeństwo dzieci na drogach i uwaga, z jaką powinniśmy je chronić w codziennym życiu. Każdy szczegół na grobie, od świec, przez kwiaty, po wieńce, mówi o tym, że pamięć o Nikodemie pozostanie żywa. Mały aktor pozostawił po sobie nie tylko wspomnienia, ale i lekcję miłości, przyjaźni i troski, którą przekazywał innym już za swojego krótkiego życia. Jeżeli ta historia Cię poruszyła, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Bądź z nami na bieżąco, poznawaj historie, które poruszają serca i przypominają, jak cenne jest życie każdego z nas.